Dni mijały. Myślałem, że wujek jednak się zlituje i wykupi mi ten pakiet internetu. Ale on miał inne plany.
Także, Tadzik, to będzie twój codzienny obowiązek. Wiadro dla Robercika, a trawka dla królików. Zrozumiano?
Fajnie, wszystko rozumiem. Wujek, a co teraz porobimy?
Yy, idź może piłkę poganiaj.
Sam.
A co w domu robisz?
Telewizję oglądam.
Przykro mi, Tadzik, ale telewizora to ja nie mam.
A czemu nie masz?
No bo nie oglądam.
A czemu nie oglądasz?
Bo nie mam telewizora.
Z wujkiem dogadywaliśmy się coraz bardziej. Nawet udało mi się go przekonać, żeby kupił telewizor.
Ja tam zbytnio się nie znam.
Wujek ma być duży, z płaskim ekranem, minimum trzydzieści dwa cale.
trzydzieści dwa cale? Jeszcze może kolorowy.
Innych już nie ma.
Tadzik! Otwieraj drzwi, telewizor przywiozłem!
Co to jest?
Telewizor, fajny, nie?
Ale miał być płaski.
Ale jest! No i dwie flachy poszło w pizdu. O, widzisz? Działa! A żeby był ten twój płaski, to by się przełamał w pół.
Tak, ale stół pod nim by się nie załamał.
Stół już swoje lata ma.
I ten telewizor też.
To porządny sprzęt. Będziesz zaraz na nim bajki oglądał.
Wujek, na razie to ty mi bajki wciskasz. A do tego telewizora jeszcze potrzebny jest dekoder na aerozonte.
A na co mi dekoder? Ja mam wideo.
Wujek, to ty jeszcze bajki oglądasz?
Oglądam.
A się nie boisz?
A czego mam się bać? Przecież jestem dorosły.
Moi rodzice niby też są dorośli, ale jak puszczają mi bajki, to stawiają mnie przed telewizorem, a same się chowają pod kołdrą i się trzęsą.
<laughs> Ty, Tadzik, ja muszę lecieć, bo świeży klient czeka. A ty włącz sobie bajki i pooglądaj, za dwie godzinki będę.
A gdzie masz kasety?
Yy, znajdziesz w szafce na dole. Cześć, Tadziuś. O.
A co, wujek zmęczony?
No.
Ciężka praca grabarza.
A żebyś wiedział. A ty już myślałeś, kim w życiu zostaniesz?
No pewnie, że myślałem, tylko nie mogę się zdecydować.
No to kim?
Hydraulikiem, ogrodnikiem, czyścicielem basenów lub dostawcą pizzy.
Kurwa. Tadzik, skąd ty te kasety brałeś?
Z tego dnia jestem bardzo zadowolony. Moje doświadczenie wzrosło o kilkanaście punktów. Jak mnie pani zapyta w szkole, co robiłem na wakacje, to przynajmniej będę miał o czym opowiadać. Daj suba i oglądaj nowy odcinek już w sobotę, dziewiętnastego sierpnia. dziewiętnastego sierpnia.